Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj przejedziemy się trasą pomiędzy Gliwicami Łabędami a Gliwicami Głównymi. Przejedziemy się przez Gliwice Łabędy, gdzie zobaczymy postęp prac przy przebudowie zarówno układu drogowego, jak i torów i budowy zupełnie nowego przystanku. Nowo budowana stacja Gliwice Łabędy zostanie przystosowana do obsługi już wszystkich podróżnych. Wyposażona będzie w trzy wygodne perony z wiatami, ławkami, oświetleniem oraz nagłośnieniem. Przebudowa obejmie wiadukt kolejowy przy ulicy Staromiejskiej, z którego będzie możliwe dojście do peronu 1 na stacji Gliwice Łabędy. Stąd zaś odjeżdżają pociągi w stronę Katowic i Kędzierzyna-Koźla. Nowy wiadukt, który jest właśnie tutaj budowany i zastąpi ten nasyp, powstanie także nad ulicą Strzelców Bytomskich. Obiekt zostanie połączony z klatką schodową, windą i z peronami 2 i 3, skąd będzie można się dostać do Katowic, Pyskowic, Strzelec Opolskich i Opola. Stacja zostanie przystosowana także do obsługi dłuższych pociągów do 750 metrów długości.
Za każdym razem się zatrzymuje.
Film ten nagrywam już we wrześniu, kiedy wyłączony z ruchu jest przejazd kolejowo-drogowy na przedłużenie ulicy Wolności.
Wszystko zmienia.
W tym miejscu już nie będzie przejazdu. W tym miejscu, jak widać, będzie peron kolejowy, stacja kolejowa. Cały ruch będzie się odbywał pod spodem, nie będzie już nasypu, tylko wiadukt. Po zakończeniu przebudowy pociągi pojadą przez stację szybciej, nawet 160 km na godzinę w przypadku pociągów pasażerskich i 120 km na godzinę w przypadku towarowych. Sprawniejszy przewóz ładunków umożliwi budowa nowego toru, który połączy Gliwice Łabędy z Gliwicami Portem z pominięciem stacji Gliwice. Gliwice Łabędy to ważna śląska stacja kolejowa, przez którą przebiegają linie z Katowic do Kędzierzyna-Koźla, linia kolejowa numer 137 oraz do Pyskowic numer 135 i dalej do Strzelec Opolskich i Opola, linia numer 132, a także linia Gliwice-Łabędy numer 168. Przez Gliwice-Łabędy przebiega międzynarodowy szlak kolejowy 30 łączący Niemcy, Polskę i Ukrainę.
Cała linia kolejowa łącząca Gliwice z Opolem przez Strzelce Opolskie jest aktualnie w modernizacji i jest przystosowana do zwiększenia prędkości pociągów, maksymalnej prędkości pociągów osobowych do 160 km na godzinę, dzięki czemu już za 3 lata zmniejszy się czas przejazdu o ponad 10 minut pomiędzy tymi dwoma miastami. Zapraszam do oglądania całego przejazdu z Gliwic Łabęd aż do stacji Gliwice.
Najwięcej japońskich i europejskich samochodów u nich jeździ. A Teksas to odwrotnie, no nie? Tylko pick-upy.
A z której strony podjedzie? No nie mam pojęcia. Z tego co pamiętam, to zazwyczaj na prosto.